Cześć, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Rafik i zapraszam was do oglądania serii Dark Souls jeden Remaster, gdzie gramy czarodziejką, posługujemy się tylko i wyłącznie czarami. Ostatnio zaczęliśmy grać D L C, zabiliśmy pierwszego potwora, ruszamy zwiedzać pierwszą miejscówkę. Bardzo tutaj ładnie, urokliwie. O, jakiś ogrodnik przyszedł do nas. No. Giń. Kępki fioletowego mochu z niej wypadają. Niezły las. Tutaj jakaś budowla. Konstrukcja. Ciekawa. Możliwe, że tam będzie boss. Tutaj jest winda, skrót. Jest zapadnia, ale nie działa najwyraźniej z tej strony. Trzeba ją odblokować. Rękawice bojowe strażnika. Jakiś set, który będziemy trzeba zbierać pewnie. Jak to w Soulsach bywa. Zbieranie części setu, szukanie skrótów. Tu mamy jakiegoś przeciwnika. Całkiem nawet dostał dobrze.
Okej. Olbrzym zginął. Ta rękawica e, to jest jego część setu, którą znaleźliśmy. Trzeba poszukać całej reszty. Dobra, ten zginął. Ty też giń. Ojej. Jak będziemy tak strzelać, to nam zabraknie czarów. Tam jest jakaś znajdźka po drugiej stronie. Dobra, przeczesujemy ten las. O, kolejni. I tu kolejni są. Trochę ich jest. Dobra, najważniejsze, żeby celnie strzelać. Bo nie mamy zbyt dużo tych czarów. Chciałbym dojść do kolejnego jakiegoś etapu ogniska. Albo skrótu. Chciałbym, żeby mi troszeczkę jednak zostało tych czarów. Nie chciałbym tak przebiegać. Nie używamy w ogóle broni białej, więc... Dobra, wróciłem się. Dobra, ciebie mamy z głowy.
Dobra. Idziemy dalej. Tak, tutaj gdzie była ta sadzawka. Tutaj widziałem właśnie skrzynię. Tutaj widzicie, nie wiecie, czy to jest mimik. Uderzcie, żeby sprawdzić. Sztaba niebieskiego tytanitu. Jest to sztaba używana do robienia broni e, dla magów właśnie. Z elementem magii. Dobra. Tutaj sto jeden. Ogrodnik z widłami. Ładnie. Tam też jest ktoś. Bardzo fajna miejscówka. Co ty robisz, kolego? Więc ty uciekasz. Czy to będzie jakaś zasadzka? Aha. Ta zasadzkę mamy. Dobra. Chodź tutaj do nas. Podzielisz los kolegów. Gdzie te kwiatki? Z daleka wyglądają jak e, znajdźki, jakby tutaj coś e, było. I gracz biegnie, biegnie. I to jest pułapka. Zostawili nam tutaj coś. Kępki. Tu nie ma żadnych ogrodników, co by mnie chcieli przyciąć. A, jesteś, panie ogrodnik.
Oj. A swoją drogą te widły i ten move set cały tego ogrodnika jest wykorzystany w Dark Souls trzy. Tam też mamy takie widły. O proszę, magiczny tytanit. Co my tu mamy? Kolejna część nogawic strażnika. Czyli yy, kolejna część tego całego setu i zbroi tych strażników, których tutaj przed chwilą zabiłem. Ups. Witamy. Czy tu może coś na mnie skoczyć? Niezły smok. Słychać, słychać, słychać kroki. Słychać, jak ktoś chodzi na górze. Widzicie? Chodzi tam strażnik. W tle słychać jakąś burzę. Tu jest otchłań. Ojej, prawie bym się ześlizgnął. To jest sporo tych przeciwników. U, wyczuli mnie. Nie, poszli gdzie indziej, dobra.
Jak sobie poszli, to nawet nam na rękę. Ależ ty masz uniki. Straciłem dwa czary możliwości użycia. Leży jakiś trupek. Dusza, dobra. Trochę tam ich jest. No, przejdziemy jeszcze. Mamy trochę tych naszych czarów. Hmm. Dlatego to zdejmę od razu za jednym razem. Okej. Zdjęty. Mało, pomału. Rozejrzyjmy się, czy nie ma tych ogrodników. I tych będę zdejmował z lepszych czarów, żeby nie tracić na nich. Pyk. I za jednym razem poszedł. Magiczny, migoczący tytanit. Cały czas ta wieża jest tutaj naokoło. Tutaj jest jakieś miasto. Zobaczmy, co jest w tym budynku albo za tym budynkiem. Nie, nie, moż-, nie można się tu przejść. A tędy? I oczywiście. Można tam przejść jak najbardziej, ale też można zginąć. Co tutaj jest? Czyżby to był skrócik? Skrócik. To wygląda jak przejście do bossa. Mamy skrócik.
To zwiedźmy jeszcze naokoło ten cały las. Sobie ustawię tutaj. Już mam bardzo mało tych strzał najmniejszych. Trochę ich tu jest. Dobra. O mało. I z jak najbardziej dalekiej odległości. Do tego właśnie są czary, że można je rzucać z dalekiej odległości, więc trzeba to wykorzystać. Miasto tam jest pod nami. Na pewno będziemy je zwiedzać. O, jeszcze są tutaj. Wygląda jak jakaś pułapka. Jeszcze nie mogę namierzyć. Teraz mogę. Nie zorientowałeś się, że kolega padł. Trzeba podchodzić i sprawdzać, czy można namierzyć przeciwnika. Dusza, to bardzo duża, dobrze. Słyszę, jak ktoś tutaj coś ścina. Albo chodzi. Właśnie. Zejdziemy cię od tyłu.
Grzybek Elżbiety. To jest <laughs> ten przedmiot, którym jest związany ten quest z tym N P C-em, który właśnie wygląda jak grzybek. Która się tak martwiła o naszą księżniczkę Dusk. Czy tam jest znajdźka, czy tam jest ten kwiatek? O, to jest pytanie. Dobra, teraz tu będziemy próbowali przeskoczyć. Tylko sobie... Tak to się skakało. Dobrze. Okej, jest tutaj nasz pan ogrodnik. Tam jest dwóch strażników. Już mi się coraz bardziej wyczerpują czary. O. O. Dobra. Zmarnowałem na ciebie sporo magii. Ten co mnie wypatruje mnie przez lornetkę? No to wygląda. Dobra. To co zobaczył, to była światłość. Dobrze. Ostatnie światełko w jego życiu, które zobaczył. Zdaje się, że został tylko ten jeden i to tutaj, gdzie zaczynaliśmy grę. O, znaleźliśmy chyba całą zbroję. Tutaj zaczynaliśmy. I oni tutaj spacerowali. Weźmy sobie najlepszy czar. Dobranoc. Okej, naprawdę jest dramatycznie, bo mam tylko dwie zwykłe strzały magiczne i parę tych największych.
Hmm, tam na dole. Widzicie, z daleka to jest kwiatek. To wygląda, jakby to była znajdźka. I biegniemy, biegniemy tam, a tam nie ma nic. I jeszcze zasadzka jest w dodatku. No ale trzeba biegać niestety i zbierać wszystko. To wracamy do skrótu. Ale tutaj jest pułapka. Kolejna. Prawie dałem się nabrać i wpadłem w nią. Tutaj jest przejście. Trzeba to przeskoczyć. Dobrze. Wygląda na to, że oczyściliśmy cały ten teren i zebraliśmy wszystkie znajdźki. Powybijaliśmy jeszcze w dodatku wszystkich chyba przeciwników. Tam jest to miasto, które się cały czas nam pojawia. Jest chyba dalsza część lokacji raczej. Kogo my tu mamy?
Hmm. Ah, let me guess. Snatched by a shadowy limb and dragged off to the past?
Witaj. Tak jest. Tak.
Yes, of course. Exactly what happened to me. We are both strangers in this strange land.
Naprawdę?
But at least now there are two of us.
Pocieszające. Yy, możemy od niego kupić, to jest kupiec. Człowieczeństwo, kości, bomba, czaszki. Całkiem ma sporo interesujących rzeczy i strzały ma. Gdyby ktoś grał łukiem.
So long.
Dobra.
Jesteśmy na początku gry. Odkryliśmy tutaj skrócik. Dobrze. Cofniemy się do głównego ogniska. Bo nie mam już w ogóle czarów. Zobaczę, czy mogę... Nie no, te czary to już nie mogę wziąć. Dobra. Czy możemy jeszcze się zlevelować? Wątpię. Naprawmy sobie wyposażenie. Także mamy otwarte wszystkie skróty. Zwiedziliśmy cały ten zaczarowany las. Wybiliśmy wszystkie mobki na styku. Nam została magiczna broń. Nasze czary nam zostały praktycznie już do zera wydrenowane, więc dobrze. Następny odcinek zaczniemy od dalszej tamtej eksploracji oraz bossa prawdopodobnie. Tak, także dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.